Projekt powstaje w ramach szerszego projektu tworzonego przez prowadzonego przez Muzeum Literatury Przepowiadanie Miasta, który towarzyszy wystawie monograficznej Mirona Białoszewskiego. Będzie to projekt stworzony przez studentów Polsko-Japońskiej Wyższej Szkoły Technik Komputerowych pod tytułem Język Miasta. Każdy z autorów, poszczególnych studentów, zaprezentuje swoją ścieżkę przeżycia współczesnej Warszawy. Ścieżkę, którą przechodzą jak gdyby w oparciu o poezję Mirona Białoszewskiego, mając jego poezję gdzieś w tle, ale wprowadzając zupełnie nowe, współczesne tematy przy pomocy rejestracji różnego typu audiowizualnej. Tematy są bardzo różne, ale zawsze otwierające jakieś dodatkowe światy poetyckie.